To są statystyki jednego z naszych klientów, któremu budujemy social media. Jesteśmy akurat na TikToku w tym momencie. My prowadzimy kanały tego konkretnego klienta od końca listopada 2024 roku. Wcześniej mediami zajmował się pan od marketingu za górne kilka tysięcy złotych miesięcznie. No i zobaczcie na te wyniki. No niestety są strasznie mizerne. My weszliśmy pod koniec listopada, no i zaczęło się dziać. 776 tysięcy wyświetleń przez okres ostatniego roku klienta na TikToku. Dotarliśmy do 776 tysięcy odbiorców, 1000 prawie 600 komentarzy, 4000 polubień, czyli aktywność jest wysoka i co nas najbardziej interesuje, to jest wiek. 90 prawie 4% to są ludzie, do których klient chce docierać, czyli ludzie między 25 rokiem życia, a tak naprawdę pewnie gdzieś setką. Co ważne, kanał przez te 3 miesiące przyniósł około 200 leadów, ponad 20 umów zostało podpisanych oraz zrealizowanych. W 3 miesiące zarobiliśmy dla niego jakieś 200 tysięcy złotych i tu mówimy tylko o TikToku. My prowadzimy także Instagrama, Facebooka oraz YouTube'a, gdzie łącznie jakby zebrać dane z tamtych platform, to wyświetlenia oraz widzów byłoby dwa razy tyle co na TikToku, czyli byłoby to już 1,5 miliona przez 3 miesiące naszej pracy. Jeżeli prowadzisz firmę i masz social media, ale one nie działają, to zgłoś się do nas na bezpłatny audyt. A jeżeli pracujesz w social mediach i szukasz firmy, która wie, jak dobrze działać, ma fajnych klientów, którym można budować zasięgi i osiągać cele, które sobie założyli, to także zgłoś się do nas. Mamy coraz więcej klientów, potrzebujemy rąk do pracy, ludzi kompetentnych, znających się na social mediach.